Witaj, piękna duszo, zapraszam Cię na czytanie na listopad dla lwów. Sprawdzimy, co najlepszego przyniesie Ci ten miesiąc, na co uważać, w co warto zainwestować energię i wyciągnę kartę rady, wskazówki z wyroczni. Możesz sprawdzić zarówno swój znak słoneczny, jak i ascendent. Wenus i Księżyc również często razem daje to pełniejszy obraz energii miesiąca. Jeżeli chcesz zajrzeć głębiej w swoją sytuację, zapraszam na czytanie prywatne. Będę też wdzięczna za komentarz, jeśli czytanie z Tobą zarezonuje. Co najlepszego przyniesie listopad dla lwów? Co najlepszego dla lwa w listopadzie? As denarów. Na co warto uważać? Królowa buław. W co warto zainwestować swoją energię? Karta gwiazdy i rada, wskazówka z wyroczni dla lwów na listopad. Numer 9. Pocałunek róży. Co najlepszego przynosi listopad dla lwa? Konkretną szansę na coś nowego i stabilnego. As denarów, energia początku, ale to jest energia szansy, tego potencjału. To może być oferta, jakaś współpraca, impuls finansowy jakiś, możliwość, która realnie poprawi Twoją sytuację materialną. Jest to też karta nowego fundamentu, jakiegoś kroku w stronę bezpieczeństwa, które możesz zbudować na swoich zasadach i tutaj też mówimy o relacjach, czyli coś, co istniało kiedyś tylko w planach lub marzeniach, może nabrać realnej, tej denarowej, czyli tej fizycznej, tej materialnej formy. Namacalny początek dobrobytu i stabilizacji, czyli mówimy zarówno o finansach, jak i o relacjach. To może być też przypomnienie, że Twoja wartość jest czymś, co generuje ten dobrobyt. Od środka mogą przyjść jakieś propozycje, jakieś współprace, może przyjść jakaś oferta kursu, szkolenia, jak najbardziej tak. Może przyjść propozycja związana z budowaniem jakiejś stabilności w związku, czyli możecie nazwać Waszą relację, możecie wspólnie zamieszkać albo chociażby możecie ustalić, czy możesz dostać taką propozycję, żeby ta Wasza znajomość zaczęła iść w kierunku czegoś bardziej stabilnego. Na co uważać? Pojawia się królowa buław. To jest taka magnetyczna energia, potężna, ognista, Ale w ostrzeżeniu mówi, żeby uważać, żeby nie spalić się w ogniu własnych emocji albo własnych ambicji. Królowa Buław działa w jakiś sposób na zasadzie impulsu, na zasadzie bodźca. I nie jest to wcale zła energia, tak? Ale ponieważ mówimy tutaj, na co uważać, no to powiedziałabym, że też możesz uważać na kobietę z trygonu ognia chociażby, ale tu jest też takie właśnie ostrzeżenie, żebyś nie miała przerostu ambicji, tak? Nie musisz wszystkiego robić sama, nie musisz nikomu nic udowadniać. Jeśli jesteś zmęczona, to się zatrzymaj zamiast działać. Możesz też oddać trochę kontroli, puścić trochę. Możesz też wydelegować swoje obowiązki na kogoś, tak, żeby ktoś cię odciążył z tym. Nie musisz cały czas być w gotowości do działania. Nie musisz niczego nikomu udowadniać. To może być też takie ostrzeżenie przed właśnie przejmowaniem odpowiedzialności za innych albo zbyt dużym zaangażowaniem w cudze historie. Tak naprawdę ta energia ma iść do twojego celu, a niekoniecznie rozpraszać się na boczne tory. Ty się skup na tym swoim asie denarów, więc jako ostrzeżenie królowa buław, uważaj, żeby nie spalić się w tej swojej ambicji. Nie musisz nikomu nic udowadniać, nie musisz cały czas działać, możesz zlecić komuś jakieś działania, możesz oddać komuś odpowiedzialność za swoje czyny, ewentualnie, tak jak mówię, jeśli znasz kobietę z trygonu ognia, no to tutaj można by było to odczytać jako też ostrzeżenie przed chociażby jakimiś kłótniami czy sprzeczkami z daną osobą. W co warto zainwestować? W gwiazdę, czyli inwestuj w swoje marzenia, inwestuj w swoją wiarę, inwestuj w to, że jesteś prowadzona. Gwiazda to jest uzdrowienie, to jest nadzieja, to jest spełnienie. Wymaga to co prawda otwartego serca właśnie w jakiś sposób tej wiary, tak? Ale to jest bardzo dobry moment dla Ciebie, żeby zwizualizować, zapisać, pomyśleć o tym, czego pragniesz w tej najczystszej formie i zacząć sięgać po tą swoją gwiazdę, po to swoje marzenie. Więc jeśli pragniesz w jakiś sposób tego denara, tej stabilizacji i bezpieczeństwa, no to sięgaj po to, czego pragniesz. Może ta królowa buław jest ostrzeżeniem przed energią taką seksualną, romansową. Więc jeżeli dotyczy to na przykład relacji, tak, i pragniesz tej stabilizacji, to idź w kierunku tej gwiazdy, nie spalaj się w tych emocjach, czy nie spalaj się w tych własnych swoich ambicjach. Warto pracować też nad jakąś swoją obecnością online, czy nad swoim wizerunkiem, pokazać światu swoją autentyczność, bo gwiazda świeci, tak? Ale świeci w momencie, gdy jest sobą, a nie wtedy, kiedy się spala i kiedy się stara nadmiernie. Czyli sięgaj po swoje marzenia i buduj w jakiś sposób tego swojego asa denarowego, wykorzystaj tą energię asa denarowego do wybudowania czy sięgnięcia właśnie po tą swoją gwiazdę, po to swoje marzenie. Dziewiątka w wyroczni, pocałunek róży. Kluczowe pojęcia: radość, doświadczenie przyjemności, duża satysfakcja i radość, zrozumienie pragnień, rzeczywistość pięciozmysłowa. Weź głęboki oddech i skoncentruj się na poczuciu radości. Czy potrafisz obudzić swoje zmysły i nawiązać więź z wrodzonym pragnieniem doświadczenia wszystkiego, co życie ma do zaoferowania? Przyjemność jest częścią życia. Poddaj się jej już dziś. Twoje pięć zmysłów pragnie, by z nich teraz korzystać. To zachęta do skupienia się nie na myślach, ale na ciele. Możesz być istotą duchową i inteligentną, ale w tej chwili nacisk powinien być położony na doświadczenia zmysłowe. To święta część daru życia. Będąc obecnym w zmysłowym świecie, doznajesz jeszcze głębszego doświadczenia duchowego. Niesamowite, prawda? Być może naprawdę nadszedł czas, aby zatrzymać się i pocałować róże. I to mi się kojarzy tak najbardziej z tym asem denarów. Czyli żeby te wszystkie Twoje marzenia przeniosły się do materii, żeby to wszystko, co jest takie eteryczne, tak, takie pozazmysłowe, stało się namacalne w tym asie denarów, stabilne, bezpieczne, żeby był realny przejaw w realnym życiu tej Twojej pięknej, lwiej energii. Daj znać w komentarzu, czy czytanie z Tobą zarezonowało. A ja życzę wszystkiego dobrego.